Mm.
Zrobić jakby takie paski, linie poziome wzdłuż tego i potem sobie poprzedzielać.
O! Zrobić dobra, to czas zamazać to całe. Dziękuję.
Albo nawet jakbyśmy tak zrobili, patrzcie.
To też ładne.
O!
Dobra, teraz jak mamy zakopane, to trzeba w tą stronę
Ładnie, fajnie to wygląda.
Dobra.
lecieć.
Dobra.
To mamy pomysł!
Pani nam wymyśliła tak.
Może tak.
To się jeszcze nie rozwaliło.
Nie! Ja się poddaję z tym palcem!
Walcz! Nie poddawaj się, nie można się poddawać.
No właśnie. No mi pomożesz nam?
Nie, nie mogę.
Zasypiasz już?
Nie będą się ruszać.
Ale śliczne!
Jezu, jakie to będzie piękne!
Pomożesz mi?
To.
Gdzie mogę iść do Możesz sobie to odcisnąć.
Możesz.
Nie wolno.
Chyba. Gwiazda moja, co będziesz teraz robiła? Co?
Gwiazd.
Gwiazdy będziesz robiła? Potrafisz robić gwiazdy? Tak. Pokaż.
Bardziej. Taka umiem lepiej.
Umiesz lepiej? Pod piaskiem.